Białymi grał Edison, czarnymi Steinmeier i to właśnie szachista mający białe figury znalazł tutaj rozstrzygający motyw. Cóż to za motyw, w jaki sposób białe wygrały partię? Popatrzmy na tę oto pozycję. Jak widać, jeśli chodzi o materiał, to tymczasowo czarne mają nawet pionka więcej, ale ten pionek na A5 jest pionkiem słabym. Oprócz tego też nie zachwyca pionek czarnych na D5. Jeśli chodzi natomiast o materiał, no to widzimy, walka się toczy na skrzydle hetmańskim. Tutaj są ciężkie figury, zdwojone wieże z obydwu stron. Do tego też jest po hetmanie i po gońcu. No ale jeżeli tak spojrzymy, co na przykład mogą w tej chwili zrobić białe, jeżeli by po najmniejszej linii oporu po prostu pobiły tego pionka na A5, w założeniu, że dzięki temu atakują dwiema wieżami, hetmanem i gońcem aż czterokrotnie gońca na B5, no to tak naprawdę okazuje się, nic tutaj groźnego nie ma, no bo nawet jeżeli powiedzmy goniec pobije gońca, wieża bije, wieża bije, wieża bije, hetman bije, król bije, no i mamy taką oto pozycję, która według wszelkiego prawdopodobieństwa powinna zakończyć się wynikiem remisowym, no więc widać, to chyba jednak nie jest to. No a gdyby na przykład w tym momencie tutaj czarne próbowały grać na takiego oto mata, to tak na wszelki wypadek wolę pokazać, no to możemy spokojnie tutaj pobić, ponieważ okazuje się, w dalszej kolejności nasz hetman bije na D5, no i mamy groźbę matową odpartą, więc to takie rzeczy nie trzeba bać. No białe tutaj zyskały przewagę tylko dlatego, że błąd zrobiły czarne. No a jeżeli nie zrobią tego błędu, tylko po prostu w tym momencie odbiją naszą wieżę na B7, no to tak jak pokazałem, prowadzi to do pozycji remisowej. No więc jak widać, hetman A5 to jednak nie jest ten ruch. Grający białymi znalazł jednak motyw związania. I właśnie związanie jest tutaj tym motywem, który pozwolił mu rozstrzygnąć partię na swoją korzyść. Edison zagrał bowiem wieżą na B5. Takie oto piękne uderzenie znalazł tenże szachista. No i co się okazuje? Jeżeli czarne nie chcą stracić figury po prostu na czysto od razu, no to muszą odbić. Bicie hetmanem zupełnie jest bez sensu, ponieważ wtedy tego hetmana się straci. No dlatego zagrał grający czarnymi wieża na B5. Tymczasowo mają czarne jakość więcej. No ale co się okazuje?
Hetman A4. I teraz mamy motyw związania. Jeżeli na przykład czarna wieża by pobiła białą wieżę, to wtedy czarne tracą hetmana. Niby mają dwie wieże, no ale oprócz hetmana białe mają jeszcze gońca. W tym momencie zatem przewaga materialna bezsprzecznie jest po stronie białych i to białe powinny bez większych problemów rozstrzygnąć partię na swoją korzyść. No ale cofnijmy. Powiedzmy, że postanowiłyby czarne zagrać tutaj. Wychodząc z założenia, no tak, odchodzę ze związania, a jeżeli hetman pobije hetmana, no to mogę wieżą odbić. Czyżby? Popatrzmy, hetman bije, wieża bije, no ale co się okazuje? Teraz niebroniona jest wieża B8. A zatem po prostu białe biją i zostają ze swoim gońcem. A pionek na A5, no to i tak tutaj w sytuacji, kiedy będzie wsparty przez samą wieżę, tutaj nie może wiele zdziałać, zwłaszcza że za chwilę go czarne tak czy siak będą musiały stracić, no bo jeżeli król odejdzie, to można po prostu zagrać wieża A8 i pozycja jest rozstrzygnięta już na korzyść białych. Zatem wróćmy do początkowej pozycji. Ruchem wygrywającym jest pobicie gońca wieżą na B5.